Siemano, witam was w pierwszym odcinku z serii Moje Bitwy. Tak dokładnie, w tym, w tej serii będę pokazywał bitwy grane na żywca, nie będą to żadne powtórki. Kurde, zobaczymy, na jakie składy nas wyrzuci. Dobra, tak więc w pierwszym odcinku zagramy sobie moim najnowszym nabytkiem, czyli czołgiem T dwa Light Tankiem, którym dopiero do, dopiero, dopiero zabra, zabra, dopiero zagrałem siedem bitew. Bo ja! Więc tak. Załadowałem na nim sto dwadzieścia pocisków goldowych, których prawie nie używam, bo to jest tylko w razie jakby mnie wyrzuciło na czwarte tiery. Dobra, bez pitolenia idziemy w bitwę i zobaczymy się, jak będzie bitwa. No dobra. Trzecie tiery, mapa prowincja. czterdzieści cztery procent na wygraną. Nienawidzę tej mapy, szczerze, szczerze mówiąc. Oczywiście jadę na skauta, chyba sobie pojadę tam na linię J. No, raczej tam pojadę, żeby tam podświetlać tych, co tam będą przejeżdżać. Choć jak zwykle mój plan pewnie nie uda się, bo jak zwykle mnie rozwalą, bo no to jest standard. Ja, ja, ja coś, jak ja coś planuję, to od razu psują mi inni plan. Tak nie może być. What the... <laughs> Nie przyzwyczaiłem się do takich szybkich czołgów. Zwykle to heavy tanki, kurczę, co się <laughs> ciężko wyciągają trzydziestkę na prostej, a ten wsio, siedemdziesiątką już jechał. No, to jest naprawdę bardzo dobry czołg. W pierwszej mojej nim, pierwszej bitwie mojej tym czołgiem, o, B T dwa, yy, zrobiłem coś takiego. Pojechałem do bazy, co, rzadko się ludziom to zdarza. Pojechałem do bazy przeciwnika, yy, zrobiłem zwiadowcę, yy, i przeżyłem i wróciłem sobie do swojej bazy. Później znowu pojechałem do wrogiej bazy, wróciłem, przeżyłem <laughs> i tak aż się bitwa skończyła. No, tak się lałem później z tej bitwy, no, no, no za nic mnie trafić nie mogli. Dobra, koniec opowiadania, gramy teraz bitwę. Ech, grać nie umiem. Jestem noobem w tą grę, przyznaję się. Nie hejtujcie po komentarzach, choć pewnie i tak będziecie hejtować, ale kij z tym, mam to w dupce. Staniemy sobie tu za budyneczkiem i poczekamy, aż ktoś wyjedzie. Tylko czy ktoś wyjedzie? O, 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 nie. O jest, o jest. Chyba się przełączę na Golda, na tą T osiemnaście. <laughs> No chyba innego wyjścia nie ma. Muszę użyć Golda na nią. No, ładujemy Golda. Bo inaczej tu się nie obejdzie.
Za tą bitwę dostanę Nobla. Tak więc dobra, tamta bitwa mi nie wyszła, ale nie zostawię nagrania trzyminutowego, więc zagram sobie jeszcze jedną bitwę czołgiem, którym zniszczyłem najwięcej czołgów. Ci, którzy oglądają Faję, ach, muszę się pochwalić, ci, którzy oglądają youtubera Faję, y, mogą pamiętać meczyk Szybcy i Wściekli siedem, w którym właśnie ja występowałem, o jak miło. Wait, what? Dobra, jedziemy z bitwą. I wrócę do was, jak będzie bitwa. Długo jeszcze? No, tak więc w bitwę mnie wrzuciło na mapę Ensk. Pierw, to była moja pierwsza ma mapa, na której pierwszą bitwę zagrałem artylerią. Jeszcze jak Bizon był drugim tierem. O, ach, te czasy. A, a moja pierwsza bitwa jeszcze, ogólnie w World of Tanks, moja pierwsza bitwa jeszcze doskonale pamiętam. Czołg Lech Traktor, potocznie zwanym LOL Traktorkiem. Na mapie Himmelsdorf, ten kap to był ten, kurde, dolny kap to był. Tak doskonale to pamiętam, ale wyniku nie pamiętam, bo moja pamięć mnie zawodzi. Dobra, co by tu pojechać? Ja tym czołgiem się nie cackam z innymi, tylko sru na pałę jedziemy, a co tam? Działo, kurde, co prawie każdego na hita ma na drugich tierach, no dobra, prawie każdego, ale to taki szczegół. Przykampimy się, kto wyjedzie ma deda i co? Już po nich. Pewnie i tak zaraz mnie ktoś zdejmie i zepsuje mi plany, tak jak w tym yy, T dwa Lajcie, jak już mówiłem, że każdy mi psuje plany. A, patrzcie, jeszcze mnie nikt nie zabił normalnie. Dobra, wyjeździemy na nich. Jak ja lubię tak wyjeżdżać na innych tym czołgiem. Do widzenia. Sru i ty... Dobry. Fuck! W fontannę poszło. Do widzenia. O, drugi kill na tym. <laughs> Na randomku. Nice. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Fuck! Fuck shit! Fuck, fuck, motherfuck, fuck, shit, fuck, fuck. Boom! Dobrze, jeszcze trzy kile. Trzy kile, trzy kile! I będzie mój dziesiąty Top Gun w historii. Fuck! Zdjęli mi go. Muszę zrobić Top Guna, Top Guna! Ja chcę Top Guna! Fuck, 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 fuck. Szybko, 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 szybko. Top Gun, Top Gun, Top Gun! I need Top Gun, guys! Give me Top Gun, please, please! Don't kill me, Panzer! Oh, fuck shit. Okej, teraz ty sobie będziesz przeładowywał, a ja ci strzelę w gąski za trzydzieści. A teraz w dupeczkę za całe. Teraz ta osiemnastka mi zabierze całe. Ty patrzcie. Jednak nie. Już się bałem, że mnie zdejmie na hita.
Fuck! Nie! <laughs> Już myślałem, że będzie Top Gun. Nie wierzę, jak zlamiłem. No dobra, sześć minut nagrania ponad. Uuu. Zobaczymy tylko tą bitwę do końca, jak się powiedzie. <laughs> No, nie wybaczę sobie tego. Miał, mógł mieć szansę na Top Guna. Nie wierzę! Fuck! Fuck shit. No więc dobra. Kto tu jest najlepszy z naszej drużyny póki co? Według W N siódem prawie nikt. Ale ten Panzer dwójka najbardziej przyzwoity jest, to znaczy w ilości bitew. A ten F T A C yy, yy, jeszcze to przegramy, nie? Patrzcie. Ten ma zero tysięcy bitew i sześćset siedemdziesiąt dziewięć W N siedem. No to jest niezły wynik. A ja widziałem graczy, którzy mają... Yy, raz widziałem gościa, który miał sześć tysięcy bitew i dwadzieścia W N siedem. No prze, przepraszam bardzo, no. Niech odinstaluje grę ten człowiek. Też nie jestem lepszy. Tylko siedem tysięcy bitew i czterysta czterdzieści jeden W N siedem, ale powiem wam tak. Jak był, jak zaczynałem grać w World of Tanks, to to było coś takiego, jak widziałem niebieskiego gracza, to ja mu pokłony oddawałem. Teraz pewnie spytacie dlaczego, bo myśl, ja myślałem, że jak ktoś jest podświetlony na niebiesko, to ma wszystkie czołgi w garażu kupione. Wszystkie, co są w grze. Cóż za łeb, nie? No ja tak kiedyś myślałem, no lol. To, panie, te pięćdziesiątki siódemki od przodu nie przebijesz, najtwardsza arta na drugim tierze to jest. Aha, jeszcze to przegramy. Jak to przekramy i przekr-, przekramy, przekramy, nowe słowo, przekramy. Panzer dwa, pokaż im, jak to się robi. Fuck shit. Dobra, wrócę do was, jak będzie koniec bitwy. Albo, albo zobaczymy jeszcze tą akcję. Oj się... Uhuhuhuhuhuhu. Mówiłem, że to przegramy, no. Bo przegramy to, przegramy to. Dobra, F C A T, F T A C. No, <laughs> będzie miał teraz tutaj akcję życia. O, M trzy Light. Faja go teraz oferuje w tym, w konku-, uhuhuhuhu, konkursie. Dobra, wrócę, jak będzie koniec bitwy. Kapujemy bazę, kapu, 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 kapujemy bazę, kapujemy, kapujemy, kapujemy bazę, kapujemy, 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 kapujemy. Hej, kapujemy, kapujemy, kapu. O, już nie. No, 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 no nie. No co, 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 co są za gracze? Nie wierzę. Taki noob team, noob team, nie, nie wierzę. Nie, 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 nie. Odinstalowywuję tą grę, tak nie może być, nie. Ja się tak nie bawię. Fuck shit.
No dalej, gościu, przegraj to! Szybko! T pięć siedem, rozwal go, rozwal go! Fuck, no musiałeś nie trafić! Koniec bitwy, koniec bitwy, koniec bitwy, koniec bitwy. O. Ciekawe, czy dostanę jakiś medal. Nie, raczej dostanę. A nie, nie dostanę. A może opanowanego? Hmm, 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 hmm. Nie, tak nie może być. Dobra, więc dzięki za oglądanie. Zostaw suba, lajka, skomentuj. Trzymajcie się, cześć!